Witajcie kochani. Kolejny przekaz, bardzo wartościowy, bo z wymiarów duchowych od przewodników. Zapraszam do wysłuchania. Przekaz duchowy, wymiar 9. Drodzy kochani, zauważyliśmy, iż wiele osób nie zamierza się w ogóle zmieniać. Wolą wierzyć w fałszywą świętość, w której uczestniczą. Czas zmian przyspieszył, który ukaże prawdziwe oblicze osób i ich zmian, na które zapracowali własnymi rękami. Większość nie udźwignie przemian nadchodzących i pozostaną do końca swoich dni biologicznymi ludźmi, bez możliwości zbawienia. Przewodnicy miasta Orin. Czas zmian nadchodzi wielkimi krokami i to, co się dzieje, to zaczyna się rozkręcać. A mówiłem to w wielu przekazach, w wielu materiałach live, czyli wszystko idzie ku temu, co ma zajść. Pozdrawiam.